Zawsze takie miejsca są trudne, niestandardowe. Tutaj nie mogliśmy użyć HDS-u, zbyt ciężki, więc suwnica specjalnie do tego przywieziona, zmontowana. Zawsze rynek i centrum miasta jest skomplikowany montażem.
Ile potrwa taki montaż?
Mamy nadzieję dzisiaj, że to skończymy najpóźniej jutro, ale no to jakby sam montaż jest tutaj finalny. My do tego montażu się przygotowaliśmy kilka dni na warsztacie, więc to dzisiaj jest sama wisienka na torcie.
Ile waży ta rzeźba?
Mikołaj waży około 300 kg, natomiast ta płaskorzeźba to powyżej 500. Odlew z brązu, dzisiaj się techniki odlewu są inne, to nie jest pełna rzeźba, tylko to jest ścianka o pewnej grubości w zależności od charakterystyki. A my tego też na odlewni nie ważyliśmy dokładnie, więc ja tutaj mogę taką tolerancja może być spora. No i ta konstrukcja pod spodem, ona jest z grubościennych elementów, ale tego też tam nie wiadomo ile nie ma. Tak szacujemy, że to jest tak między 300 a 500 kg ta druga część.
Z czego jest zrobiony sam Mikołaj?
Mikołaj to jest odlew z brązu na podstawie rzeźby pana artysty, pana Idziego. Natomiast sama figura jest wykonana z brązu, oczywiście na podkonstrukcji ze stali nierdzewnej.
Ten odlew pewnie musiał trochę stygnąć, musiał być dobrze przygotowany.
Samo rzeźbienie nie wiem, trzeba zapytać artystę, natomiast jeżeli chodzi o odlew, to 2 miesiące, tak, z konstrukcją, z przygotowaniem, z zdjęciem form, z obróbką ostateczną, z patyną, bo jak widzicie, to nie jest standardowy odlew z brązu, on już tu ma nałożoną specjalną patynę, żeby jak najbardziej odzwierciedlał tą wizję artystyczną. Każda rzeźba jest inna, my to mamy przemyślane na etapie już robienia podkonstrukcji tej, która jest w środku i te elementy, które dzisiaj Państwo widzicie, to jest wypadkowa już tam wielu lat doświadczenia i specjalnej techniki. No ta jest rzeźba o tyle skomplikowana, że jest dość ciężka i ma dość niewielką powierzchnię styku z podłożem, więc jeżeli chodzi o stabilizację, to taki naprawdę wyższy poziom.
No właśnie, tutaj trzeba było coś specjalne fundamenty pod tą rzeźbę zrobić.
Tak, tutaj wykonaliśmy specjalny fundament, 6 na 4, jak dobrze pamiętam, trochę metrów betonu weszło, tam są specjalnie zatopione takie zbrojenie, szalunek tracony, który teraz będziemy uzupełniać tą konstrukcją i wypełniać specjalną mieszanką montażową.
Jest radość, że w takich miejscach państwa prace są.
Tak, no to jest jeden z powodów, dla którego się tym zajmujemy, bo to są takie spektakularne zazwyczaj rzeczy dla danego regionu, czy dla danego miasta, czy dla danej grupy osób. Z Mikołajem jest podobnie. Szkoda, że tylko tak wszystko na styk się to w tym pędzie przedświątecznym odbywa. Mieliśmy trochę zapasu, ale jakby no, zawsze się coś musi wydarzyć, <laughs> więc tu między innymi przeżyliśmy mały pożar na odlewni, więc też trochę nam opóźniło pracę.